w stronę Boga Modlitwa o cud Panie Boże wszechmogący staję dziś przed tobą w całej swojej słabości Potrzebuję cię jak nigdy wcześniej Ty Panie Towarzyszysz mi codziennie na całej mojej drodze życiowej. Wiesz wszystko, widzisz wszystko i znasz mnie najlepiej. Wiesz, jaki ciężar leży teraz na moim sercu i jak bardzo potrzebuję cudu w moim życiu. Ta trudna sytuacja przygniata mnie. Czuję się słaby i wiem, że bez Ciebie sobie nie poradzę. Ufam w Twoje niezmierzone miłosierdzie, w Twą niezgłębioną mądrość i w to, że opiekujesz się mną jak najlepszy Ojciec, który nie pozwoli mi skrzywdzić. Powiedziałeś, że tym, którzy pokają, będzie otworzone i że wiara, tak mała jak ziarnko gorczycy, może przenosić góry. Wierzę i błagam w imię Jezusa Chrystusa, w imię Jego cierpień, obmyj mnie z moich grzechów i zabierz ode mnie strach i to cierpienie, które stało się moim udziałem. Proszę, jeśli jest to Twoją wolą, odnów mnie, spraw tę wielką zmianę w moim życiu, o jaką Cię proszę. Przepraszam Cię za wszystko, co złe w moim życiu, za wszystkie grzechy. Wszystkie chwile, gdy sam nie okazywałem bliźnimi miłosierdzia. I ja przebaczam dziś wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób mnie skrzywdzili. Oddaję się dziś cały Tobie, mój panie. Uzdrów mnie z tego zła, przez które czuję się otoczony, wzmocnij mnie i napełnij siłą. Przybądź Duchu Święty i obdarz mnie swoimi darami. Matko Najświętsza, Święty Michał Archaniele, wszyscy aniołowie i święci, módlcie się za mną i przyjdźcie mi z pomocą.